Cześć! W dzisiejszym odcinku omówimy gratisy, które czekają na nas z okazji Dnia Gwiezdnych Wojen, przeceny na zestawy z serii LEGO Star Wars oraz to, co moim zdaniem warto kupić. Zacznijmy od tego, co trzeba zrobić, aby dostać gratisy. Co roku jest możliwość zdobycia trzech gratisów. Aby je dostać, musicie wydać określoną ilość pieniędzy w LEGO Store'ach lub na stronie LEGO. Aby zdobyć pierwszy gratis, musielibyście wydać ponad sto sześćdziesiąt pięć złotych, za co otrzymalibyście polybag Sokół Millennium. Drugim gratisem jest Brelok Slave One, który dostanie każdy, kto kupi nowego U C S-a Slave One Jango Fetta. Ostatnim i najlepszym gratisem jest zestaw z klonami kadetami i aby go zdobyć, wystarczy wydać sześćset siedemdziesiąt złotych. Pojawiły się pytania, czy jeśli kupię jeden większy zestaw za powiedzmy tysiąc złotych, to czy dostanę wszystkie gratisy? Tak, wymogiem jest wydanie odpowiedniej ilości pieniędzy, a więc żeby zyskać wszystkie gratisy, wystarczy wydać ponad sześćset siedemdziesiąt złotych. Wspominam o tym dlatego, ponieważ parę osób myślało, że wiecie, te kwoty się sumują. Nie, one się nie sumują. Dodam jeszcze, że liczą się tylko zakupy zestawów z serii LEGO Star Wars. Kupując zestawy z innych serii, nie załapiecie się na gratisy. Co warto kupić na czwartego maja? Moim zdaniem najlepiej kupować zestawy w dystrybucji ekskluzywnej. Ale czym są zestawy w dystrybucji ekskluzywnej? Dystrybucja ekskluzywna to taka, w której dany zestaw jest wyłącznie dostępny na stronie LEGO oraz w LEGO Store'ach. Czasem może zdarzyć się sytuacja, że ten zestaw znajdziecie w innych sklepach, ale jest to sporadyczne i zazwyczaj nie jest to jakaś wielka okazja. Szeroka dystrybucja oznacza, że oprócz oficjalnych sklepów LEGO, zestaw jest dostępny w większości sklepów, które zajmują się sprzedażą produktów LEGO. Z takich popularniejszych na przykład Media Expert, Empik i tak dalej. Do sprawdzenia cen oraz dostępności w sklepach polecam Promoklocki. Co polecałbym kupić? Według mnie najbardziej opłacalne jest kupowanie zestawów w dystrybucji ekskluzywnej. Jako przykład posłużę się zestawem siedem pięć trzy trzy siedem A T T E wydanym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, który jest w szerokiej dystrybucji. Cena A T T E na stronie LEGO to koszt aż sześćset dwadzieścia złotych. Natomiast korzystając ze strony Promoklocki łatwo można zauważyć, że w momencie, w której nagrywam ten film, A T T E da się znaleźć za czterysta osiemdziesiąt złotych i to z darmową dostawą. Jest to na tyle znacząca różnica, że według mnie nieopłacalnym jest kupowanie zestawów szerokiej dystrybucji na stronach LEGO, bo po prostu znajdziecie je w innych sklepach dużo taniej. A tu macie porównanie bitwy na Peridei, która jest w dystrybucji ekskluzywnej i jak sami widzicie, znajdziecie ją również w innych sklepach, ale są to dużo wyższe oferty niż na oficjalnej stronie LEGO.
Przechodzimy do punktów LEGO Insiders i w tym roku aż czterdzieści pięć produktów będzie mieć podwójną liczbę punktów za zakupy. Naprawdę masa rzeczy, więc chyba byłoby najlepiej, abyście sami weszli na stronę LEGO i sprawdzili, co tak dokładnie będzie się łapać. Z ciekawszych zestawów Niszczyciel, Kanonierka, Bitwa na Peridei, ale tak jak mówię, aż czterdzieści pięć produktów, w tym zestawy i akcesoria, więc myślę, że najlepiej byłoby, abyście wszystko sami sprawdzili. Dla osób, które nie wiedzą, punkty LEGO Insiders można później wymienić na na przykład zniżki i tutaj macie przykład, posiadam na swoim koncie tysiąc punktów LEGO Insiders, co daje mi zniżkę trzydzieści pięć złotych. Niby niedużo, ale kupując ekskluzywne zestawy może się tego trochę nazbierać. Prawdopodobnie pojawią się też poczwórne punkty, ale jeszcze nie ma informacji, jakie zestawy będą się na nie łapać. W Stanach będzie to X-Wing, hybryda TIE Fightera i X-Winga oraz najlepszy Venator, który moim zdaniem opłacałoby się kupić. Ciągle czekam na więcej informacji, więc jeśli tylko takowe się pojawią, stworzę dla Was część drugą związaną z Dniem Gwiezdnych Wojen. Wszystkie promocje i gratisy ruszają od pierwszego maja. Dajcie znać, co planujecie kupić.